Siemka, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Ni no Kuni Wrath of White Witch. E, jesteśmy w garażu tego oto jegomościa. I tak, musimy iść do jego córki. E, jak ona tam się nazywała dokładnie nie pamiętam. Nie mam pamięci do imion, to prawda. Ale mniejsza z tym, zaraz będziemy wiedzieć. Tak, tutaj, okej. Udało nam się właśnie e, tak jakby uzdrowić tego jego, mm, jej ojca. Najpierw walczyliśmy z jego koszmarem, następnie e, no, naprawiliśmy jego serce, chyba można to tak nazwać. Tak więc została nam tylko rozmowa z tą dziewczynką.
<sighs> Oliver, what is it?
Well, uh...
If my father sees you, he'll...
Myrtle, come with me.
Huh?
You can go outside now. You're not sick anymore.
I... I can't, Oliver. Just thinking about going out there gives me goosebumps.
Myrtle.
Oh,
Go on out and play, Myrtle.
but... Father?
Sweetheart, I'm so sorry. I don't know what happened to me. I wasn't there when you were sick, when you needed me, and I was fighting with your mother the whole time. I guess maybe the thing that was keeping you closed up in here, <sighs> maybe it was me.
Father.
You were scared somewhere deep down that if you went away, even for a little while, your mother and I would lose the one thing keeping us together. That we... <sighs> we wouldn't be a family anymore. I'm right, aren't I? That's why you... why you were... Something deep inside you wouldn't let you leave the house.
<laughs> Oh, Father, I...
It's all right, sweetheart. Your mother and I, it's gonna be okay.
Father!
Please, Myrtle. Please forgive me.
Oh, I do! Daddy, I do!
Are those tears, Bunting?
Huh? No, they're not.
So much for you being honest.
Uh, Oliver?
Hmm?
I'm going to try. I'm going to go outside. Will you come with me?
Myrtle.
No, w końcu się udało.
Ah,
Myrtle!
I did it! Oliver, I did it! I'm outside! I'm outside! <laughs>
Ah, oh, that's beautiful.
Ah.
Oliver, thank you so much!
No, w końcu ją wywabiliśmy, <laughs> wywabiliśmy z domu. Okej, czyli sprawy powinny się troszeczkę zmienić także w drugim świecie. Courage, odwaga, tak? <clears throat> Ale czy ona pójdzie z nami do tamtego świata, czy... Nie, to będzie chyba chodzić bardziej o tą drugą klientkę. Take heart, tak? Weźmiemy, to będziemy mieli na przyszłość. Może się jeszcze przydać. Na pewno się przyda. Mm, tak, to jest już trzeci symbol. Courage, tak? Courage, odwaga. Pewnie będziemy musieli go dać albo ojcu temu, no, Rashadowi, czy tam jakoś, albo tej klientce właśnie. Jej sobowtórce. See you soon, Oliver. No to dobra, czyli tak, przechodzimy do... z powrotem do tamtego świata. Gdzie jest brama? Jest. Get away. Fajnie, fajnie. Udało nam się naprawić kolejne serca. No dobra. Mm. Tędy. Dawaj, dawaj. No dobra. Give heart. Courage.
What is this?
Where am I? What happened?
It was Shadar. He stole a piece of your heart.
My heart?
Is it you, Esther? Is it really you? Oh, my dear daughter.
Father!
Oh, forgive me, my child. You were robbed of your courage. But I... I have only myself to blame for the loss of my own. Oliver, it is you who taught me this. You have my thanks.
You're welcome, Mister Rashad.
I will join you in the fight against Shadar. The day will soon come when the clarion rings out across the land once more.
The Clarion?
Oh, it's an old story from way back, that is. Back when the world was at peace, like.
The three kings of our world combined their skills and knowledge to create a flute that symbolized the great peace. The sound of this flute came to represent the unity of the nations of the world. How long is it now since the call of the clarion was heard?
Not since the three kings got into a right old potch and fell out, I heard.
It's up to us. The clarion will ring out again and we will be the ones to play it.
<laughs> Very well, daughter. Let us do our best. Let us help Oliver in his fight.
Thank you so much, Mister Rashad, sir.
No fajnie, fajnie, czyli oni do nas dołączą, tak? O proszę, i no kolejny stworek. O, a cóż to takiego? Jakiś ptak. <laughs> Drongo, his name is Gogo. <laughs> Say hello, Gogo. Aha, czyli to jest familiar tej dziewczyny, czyli ona też będzie walczyć chyba w naszej ekipie, tak? No proszę, pięknie. Kolejne czary. Secret ingredient, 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 magic lamp. Wow, puls. Sporo tego.
Ale czy to są ofensywne czary, czy po prostu takie, które możemy użyć na co dzień właśnie? Nie wiem. Temple of Trials. Temple of Trials, tak? You mean. Rashad is now traveling with you. No proszę. Coś tu się świeci. Komuś tutaj możemy pomóc. Tylko nie wiem komu. Eee, czekajcie, zapytamy się. Ten nie. Aha, możemy od niej wziąć entuzjazm. To dobrze, może się później przydać. Dawaj, dawaj, dawaj. Take heart. Nothing, a, give heart. Nothing. Nie mogę? What the? Aha, dobra. My mamy już entuzjazm, czyli nie możemy więcej niż jeden taki symbol mieć. No dobra. Trzeba by było zobaczyć, gdzie mamy iść. Aha, do tego, do, do tej świątyni trialów, czy coś tam, triale jakieś nas tam czekają. Ale jest... O, tutaj znowu się świeci. Kurczę, nie zobaczyłem co. Ale na pewno mamy mu... Czekaj, take heart. Mogę wziąć od niego. Zaraz, zaraz, zaraz zobaczymy co.
Kindness. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Dobra. <clears throat> Eee, tak więc co? Będziemy chyba ruszać, ale poczekajcie, czekajcie. Troszeczkę kasy nazbierałem. Może jeszcze byśmy... Nie, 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 dobra. To i tak jest za mało. Trzeba było, trzeba by było najpierw troszeczkę pobić level i nazbierać trochę więcej tego. Eee, jak tam masz level? Mamy wszystko pełne, tak więc możemy ruszać do tej świątyni. A nie jestem pewien właśnie... Aha, Esther jest tutaj. Tylko jak to, jak te walki będą teraz wyglądać? Czy ona będzie obok? Czy po prostu będę mógł wybierać między nią a, a Oliverem? Nie wiem. Ale zaraz się przekonamy. Wezmę pierwszą lepszą walkę. Zobaczymy. Powinien się jakiś chyba tutorial pojawić. Przydałby się tym razem. Eee, aha, w ten sposób razem podróżujemy, tak? Gdzie jest ta świątynia? Świątynia jest tutaj. U. No to co? Ruszamy po przygodę. I pierwszy tutaj napotkany. O, this is the first time I've been out of Al Mamun in age. Dobra, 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 dobra. To sobie pogadaj. Dobrze by było, jakby była obok. Green Buncher.
Let's do it!
Now you and Esther can fight together, man. Double trouble, tidy. Czyli chyba lidera będziemy musieli wybierać. R jeden, L jeden. Aha.
I'll do my Oliver!
Leave it to me.
<clears throat> Sorki.
Roger, Esther!
Hmm.
Leave it to me.
No dobra, zobaczmy. Tak, tik, tak. Możemy w ten sposób... Aha, wiecie, a to jest dobre. Czyli tak, wybieramy tylko lidera, ale e, obydwoje walczą. <clears throat> Po prostu ta druga postać będzie sterowana przez komputer. To mi się podoba. O to mi chodziło właśnie. Zobaczmy, co ty masz w ogóle. No to akurat nie ja użyłem, tylko Oliver. No on jak zacznie walić tymi skillami, to ja nie wiem, czy tu będę... Songs. Chirpy Tune. Co to daje?
Beat restores a little of all H P, tak? Aha, wszystkim H P, tak? Regeneruje. A to wam powiem, że dobrze wiedzieć. Tactic. Do what you like. Aha, tutaj możemy ustawić, kto co ma robić. Give it all you provide backup, keep us healthy. O, widzicie. No i to mi się podoba, czyli tak. Ja sobie zmienię tylko litera może.
I'll do my best.
E, I tak, taktykę ustawimy taką, że ona będzie nas leczyć. Keep us healthy. To by mnie najbardziej interesowało. Dobra, a my się zajmiemy tu walką, bo w tym jesteśmy najlepsi. Cut close. Zrobię z niej takiego maga leczącego, bo wiecie, po... przydałby się na pewno. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Easy.
Fajnie, fajnie, zajebiście, podoba mi się to. No tylko teraz będzie troszeczkę więcej osób do dzielenia expem. Ale to co? Wyszkolimy wszystkich. Fajnie, fajnie, podoba mi się to naprawdę. Mogę właśnie teraz, widzę tutaj, e, no, dysponować tymi stworkami. Mogę je zmieniać między tymi postaciami dwoma. Okej, ja wiem, gdzie jest ten, tylko teraz tak, pokażcie mi to. Nie to, czekajcie. E, switch. Aha, w ten sposób. Attack, Healing Tear, Thunder Spark. Nie, ja zostawię go tutaj chyba jej. Kurczę, no nie zobaczyłem. <laughs> Ale to nic.
We can do this.
E, dobra, ty będziesz liderem na pewno.
Here goes. Here goes.
No, tamta będzie leczyć nas i siebie przy okazji. Fajnie, fajnie. To mi się podoba, to mi się coraz bardziej podoba.
Nito!
Później chyba jeszcze dojdzie nam ktoś jeszcze, tak mi się zdaje. Level piętnasty, Monkey. Okej, czyli tak, dobrze idziemy, dobrze idziemy tędy. Co to jest tutaj? Jakieś słońce czy coś takiego. Myślałem, że te kaktusy to są jakieś potworki, ale nie. E, dobra, już jesteśmy niedaleko. Tu jest wejście.
Aj, nas złapał. No cóż. Zaraz zobaczymy Turbandit.
We can do this!
<laughs> Okej, dawaj, dawaj, dawaj.
Nice work!
Będę miał teraz co robić <clears throat> ze szkoleniem. Między właśnie nagrywaniem odcinków będę dosyć mocno ich próbował wyszkolić. O, tam coś na górze jest, ale nie mogę tego dosięgnąć jeszcze tam. A my jesteśmy przed tą świątynią trialów. Tam może być troszeczkę zagadek, tak mi się zdaje. Oraz wyzwań jakichś, w postaci jakichś potworów, niepotworów. Stay close to the fire, the desert grow cold at night. Huh. Dobra, czy my tam weszliśmy do środka, czy co? Aha, jakaś scenka po prostu.
Oliver,
Hmm? What is it, Esther?
why did you set out on this journey in the first place? Most people wouldn't dream of taking on someone like Shadar.
Well, uh... It's my mom. I have to save her.
Your mother?
Uh, yeah. She... she died, saving my life. But Mister Drippy says there's a way to help her here in this world.
So, you've come here to save your mother?
Yeah, I guess.
Wow.
Huh?
Doing all this for the sake of someone you love. I just think that's amazing. I wish I had as good a reason as you for making this journey.
<sighs>
Oh, I'm sorry. I didn't mean I wished that...
It's okay.
But Shadar is incredibly powerful. He breaks the hearts of anyone who defies him. So no one dares to resist. And they say no one can defeat him.
I know that. But I have to.
You have to try, right?
I... yeah.
It's so strange. You don't look powerful in the least. But somehow I just know you can beat him. I wonder why.
Thanks.
Anyway, enough of that. It's late.
Okay.
No dobra, troszeczkę sobie pogadaliśmy tam w nocy na temat naszego celu właśnie, czyli ocalenia naszej matki. Ale przed nami właśnie mm, ta świątynia czeka nas. Let's go, Oliver. Story. Coś odblokowaliśmy. Następną kartę chyba e, no, tej przygody całej. Możemy później sobie to posprawdzać, ale na razie nas tutaj nie interesuje. Tutaj jest Temple of Trials, właśnie. To tutaj nas e, oczekują prawdopodobnie te wszystkie pułapki, nie pułapki. Ale dobrze, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!